Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w oficjalnej oraz ostatecznej rekrutacji do naszej gildii, Gildii Rapy. Od razu powiem, że to nie jest żaden fake, to nie jest żaden żart. Naprawdę robimy prawdziwą, oficjalną rekrutację do naszej gildii. I żeby nie przedłużać, od razu przejdę raczej do kroków, co musicie zrobić, aby mieć szansę właśnie dostać się do naszej gildii i w jaki sposób będzie przebiegać właśnie owa rekrutacja. Pierwszą rzeczą, którą musicie zrobić na 100%, niestety tego nie da się obejść, to musicie dołączyć na naszego Discorda. Jest to Discord naszej ekipy Rapy. A jak nie macie Discorda, no to możecie go pobrać. Jest to darmowa i bardzo prosta aplikacja. Więc możecie oczywiście i ją i na telefonie pobrać, i na komputerze, więc z tym nie ma żadnego problemu. Jak już dołączycie na naszego Discorda poprzez kliknięcie i zaakceptowanie zaproszenia, które znajduje się w opisie pod tym filmem oraz w przypiętym komentarzu, więc raczej z wyszukaniem zaproszenia do naszego Discorda nie będziecie mieć żadnego problemu. Jak już dołączycie, to pojawi Wam się tylko jeden kanał i Waszym zadaniem będzie się zweryfikować, ponieważ mamy na Discordzie weryfikację antybot. No i Waszym zadaniem będzie zwyczajne kliknięcie lewego przycisku myszy Jeden raz na reakcję pod moją wiadomością. Jak widzicie teraz na ekranie, jest tam taka ikonka i tam, gdzie jest ta cyferka, po prostu wystarczy, że lewym przyciskiem myszy klikniecie właśnie w tą reakcję i dzięki temu po prostu zostaniecie zweryfikowani i pojawi Wam się reszta kanałów. Gdy już to zrobicie, to również będziecie mogli wyszukać, tak jak widzicie na ekranie, kanału pod nazwą Rekrutacja. Jest to kanał tekstowy i po kliknięciu w niego wyświetlą Wam się informacje, które widzicie również teraz na ekranie, dotyczące podania, ponieważ pierwszy etap z dwóch właśnie rekrutacji będzie polegać na odpowiedzeniu na 11 pytań oraz wysłaniu właśnie tych odpowiedzi, tak zwanego podania na naszego maila rekrutacjarapy@gmail.com. Oczywiście wszystko macie ładnie opisane na Discordzie, więc wbijajcie, no bo w sumie nie da się obejść faktu dołączenia naszego Discorda, ponieważ tak czy siak będziecie musieli stamtąd skopiować cały ten taki szablon z tymi wszystkimi pytaniami na maila, aby móc na nie wszystkie właśnie odpowiedzieć i wysłać właśnie to podanie naszego maila. Więc jak już dołączycie, zweryfikujecie się, wejdziecie na kanał Rekrutacja, znajdziecie go oczywiście i będziecie wiedzieć to i owo, no to odpowiadacie właśnie na te wszystkie pytania i wysyłacie takie podanie właśnie ze swojego maila na maila, który wyświetla Wam się również teraz na ekranie. Pierwszy z dwóch etapów rekrutacji będzie przebiegać w następujący sposób, że przez 2 tygodnie od publikacji tego filmu będziemy sprawdzać Wasze podania. Zaczynając od kolejnego dnia, czyli od jutra, będziemy właśnie je wszystkie sprawdzać. Jeżeli któreś podanie właśnie nam się spodoba, że będziemy chcieli tą osobę przenieść do etapu drugiego, czyli ostatniego etapu, to taka osoba poprzez podanie swojego niku na Discordzie właśnie w jednym z tych pytań w podaniu otrzyma rangę rekrurapy, czyli rekrutant rapy, i dzięki takiej randze otrzymacie możliwość wyświetlenia kanału, który znajduje się pod strefą gildii rapy pod tytułem drugi etap rekrutacji. No i zwyczajnie jak będziecie widzieć taki kanał, to będzie to oznaczało to, że dostaliście się do drugiego etapu, no i że dostaliście właśnie taką rangę rekru rapy. No i następnie jak uda Wam się otrzymać taką rangę, bo może się oczywiście nie udać, no to najzwyczajniej w świecie będziecie w swojej wolnej chwili musieli wejść na kanał głosowy właśnie, który Wam się wyświetlił poprzez otrzymanie właśnie tej rangi. No i o jakiejś normalnej godzinie, jak nagromadzi się tam parę osób, to po prostu będziemy mówić na własne kanały ja, Mikols, Fister oraz Kubir i będziemy z taką osobą właśnie rozmawiać i zadawać ewentualne dodatkowe pytania. Nie powiemy, co będzie w trakcie tej rozmowy, po prostu sami zobaczycie, ale nie ma się czym stresować, to będzie po prostu zwykła, chillowa rozmowa, która <laughs> w sumie będzie decydować o tym, czy awansujecie właśnie z rekrutanta rapy i właśnie czy przejdziecie drugi etap i otrzymacie rangę Gildia Rapy, która jest równoznaczna z dostaniem się właśnie do naszej gildii.
Ogólnie zarządzać gildią oraz prowadzić rekrutację będzie Tobiasz, Fister, Mikols i ja, czyli Kubir. Chodzi tutaj o te dwa etapy. Oraz jeżeli macie jakieś pytania odnośnie rekrutacji, to kierujcie je do naszej czwórki i do nikogo innego, bo my ją prowadzimy.
Siemaneczko, z tej strony Mikols i chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć o różnicy traktowania członka ekipy a członka gildii, ponieważ na serwerze będziemy grać razem, gildia i ekipa, ale ludzie z ekipy typu Kubir będą traktowani trochę inaczej, bo na starcie na przykład taki Kubir nagrywa sobie odcinek i po założeniu gildii idzie go montować, co oznacza, że wychodzi z serwera, a od gracza byłoby wymaganym, żeby na przykład, jeżeli tylko może, został z nami i pomógł nam ogarnąć ten kuboid. Chcielibyśmy, żebyście to zrozumieli i zaakceptowali, zanim dołączycie do naszej gildii.